Witamy serdecznie wszystkich Państwa na konferencji prasowej. Głos zabierze dzisiaj europoseł Tomasz Buczek w kwestii niejasnych inwestycji w gminie Nozdrzec. Oddam od razu głos posłowi.
Szanowni Państwo, kiedy cała Unia Europejska widzi, co dzieje się w Niemczech z bezpieczeństwem energetycznym, kiedy Niemcy, wycofując się z funkcjonowania elektrowni atomowych, wygasili wszystkie elektrownie węglowe, w Polsce montuje się wiatraki. Niemcy stwierdzili, że nie można utrzymać całej sieci energetycznej wyłącznie na energetyce odnawialnych, z odnawialnych źródeł energii, a u nas prze się do, do tego, żeby w Polsce montować na potęgę wiatraki. Jak kończy się ten proceder? Kończy się tak, jak właśnie w gminie Nozdrzec, o czym dzisiaj chcieliśmy wraz z mieszkańcami opowiedzieć. Przede wszystkim w gminie Nozdrzec została zrealizowana inwestycja na krzywdzie mieszkańców, na krzywdzie mieszkańców na skutek niespełnienia warunków umowy. Najpierw zawarto umowy z naruszeniem wszelkich moralnych, ale również prawnych aspektów podpisania tej umowy, nie informując rzetelnie mieszkańców o warunkach tych umów. Później nie zrealizowano zapisów tychże umów, nie zrealizowano zapłat za te umowy, zrealizowano je po terminie, na siłę próbowano dopychać podpisanie nowych umów. Mieszkańcy wypowiedzieli skutecznie umowy, trwają postępowania w sądzie na temat ustalenia służebności przesyłu, służebności, e, skuteczności dzierżawy. Mimo to re, została zrealizowana ta inwestycja e, na terenach działek, które były wcześniej komasowane, bo przeszła w tej gminie była realizowana komasacja gruntów. Jest tam masa nieścisłości, działki nie są rzetelnie opisane, są błędy w księgach wieczystych. O tym wszystkim za chwilkę dokładnie powiedzą mieszkańcy. Toczące się sprawy sądowe budzą również wątpliwość co do tego, czy odbywa się wszystko z naruszeniem procedur. Ja sam uczestniczyłem w jednej z tych rozpraw na prośbę mieszkańców. Czekamy na drugą rozprawę, która będzie już rozprawą um, orzekającą, wyznaczającą tok postępowania i tutaj dalsze losy tej sprawy. Jeżeli mieszkańcy nie będą usatysfakcjonowani z przebiegu tej rozprawy i z werdyktu sądu, będą na pewno podejmować próby zaskarżania tej decyzji. I dzisiaj my tutaj jako parlamentarzyści, jako biuro poselskie jesteśmy zmuszeni do tego, aby sprawdzić legalność tej inwestycji, sp- sprawdzić dopełnienie wszelkich procedur. Warto również zaznaczyć, że kto będzie zyski z tej inwestycji, prawda, generował, będą, o, będą generowały spółki zarejestrowane na Cyprze, a zyski będą transferowane do Izraela, ponieważ jest to kapitał izraelski. My ze swej strony skierujemy do pani wojewody dzisiaj pismo, gdzie dopytujemy się o kontrolę tej inwestycji, o legalność procedur, o prawo budowlane, o prawo geodezyjne. Kierujemy również wnioski do samorządowców lokalnych o to, czy i dlaczego były sytuacje, w których czy to bezpośrednio samorządowcy byli zaangażowani w uczestnictwo w, w, w pracę tutaj spółki realizującej tę inwestycję, czy to również Rodziny samorządowców były zaangażowane. Budzi to szereg wątpliwości, czy tutaj spółka realizująca inwestycje nie próbowała w pewien sposób wpłynąć na decyzje administracyjne różnych organów, różnych szczebli administracyjnych. My sprzeciwiamy się takiej polityce, bacznie obserwujemy sprawy sądowe, będziemy interweniować, będziemy w odpowiednim momencie zawiadamiać odpowiednie organy, jeżeli uznamy, że zostało złamane prawo, nagięte procedury, będziemy tutaj dociekać sprawiedliwości, nie pozwolimy na to, żeby kosztem mieszkańców realizowane były inwestycje służące obcemu kapitałowi, nie służące interesowi polskiemu, interesowi polskich, naszych mieszkańców, którzy tutaj słusznie informują i próbują dociec sprawiedliwości, ponieważ mają prawo do tego, aby własnym gruntem, własną działką, własną nieruchomością zarządzać w ramach prawa. To prawo ewidentnie zostało złamane. Ja oddaję w tym momencie głos koledze Ireneuszowi Dzieszce.
Ireneusz Dzieszko, asystent krajowy posła Tomasza Buczka. Proszę Państwa, pilotuję ten, ten, tą sprawę z ramienia europosła, posła do Parlamentu Europejskiego i powiem tak, że jestem no, zszokowany tym, jak można w ten sposób realizować inwestycje. Bo to nie jest inwestycja, jak się słyszało, polska, tylko jest to inwestycja realizowana z pieniędzy, na które została uzyskana pożyczka z Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju, czyli z Banku Międzynarodowego, który podobno bardzo skrupulatnie sprawdza wszelkie procedury i ma nawet specjalną politykę, żeby nie robić inwestycji kosztem lokalnych społeczności, a tymczasem tu na miejscu dzieją się rzeczy, które właściwie trudno opisać na krótkiej konferencji. Ten segregator to jest tylko najważniejszy, najważniejsza skrót całych spraw. Mamy do czynienia w tej, wokół tej inwestycji od samego początku, od wielu, wielu lat, kiedy na początku były spisywane umowy, które są teraz podnoszone do, do sądów jako nieuczciwe, jako wykorzystujące niewiedzę również i to też jest karalne. W tej sprawie oczywiście lokalne władze i samorządowe, i sądy no właściwie zachowują się tak, jakby nic się nie stało, a chyba jednak się stało, bo mamy do czynienia z takimi sytuacjami, kiedy faktycznie został zniszczony układ dróg lokalnych, kiedy pojawił się problem z tym, że szybko wirujące wiatraki miotają lodem, nawet w pogodzie, kiedy ona nie jest zimowa, to po prostu ustawiono znaki na drodze: uwaga, spadający lód. I macie tak Państwo taką sytuację kuriozalną, kiedy jedziecie niedaleko tych wiatraków i nagle widzicie znak uwaga, spadający lód i to jest taki sposób na wywinięcie się od odpowiedzialności tego, kto pozwolił na taką inwestycję w tym miejscu.
Mamy tam do czynienia z sytuacjami, kiedy inwestor wchodził na działki bez zgody, bez umowy. Tu na tym jednym z tych zdjęć widzicie Państwo, ten wielki maszt został postawiony na działce, na której nie powinien stać, bo była tylko zgoda na przesył. Stoi potężny stalowy maszt kratownicowy, bez zgody właściciela, bez powiadamiania go i do tej pory trwa procedura ustalania, czy faktycznie tam on może stać, ale ktoś na to wszystko wydawał pozwolenie i to zaklepywał. I to są sprawy związane z tym, jak działały faktycznie organy wewnętrzne, powiedzmy samorządowe na tym poziomie lokalnym. To jak powiedziałem, ta inwestycja uzyskała dofinansowanie, a czy kredyt z E B O R u w wysokości około stu siedemdziesięciu pięciu milionów złotych. Spółka, która tutaj widnieje jako spółka z o o, jej stuprocentowym właścicielem jest spółka matka mająca siedzibę na Cyprze, który jest europejskim rajem podatkowym. Spółki mają po to siedzibę na Cyprze, żeby nie płacić podatków, a z kolei spółka cypryjska, trzeba ją znaleźć w rejestrze w Izraelu, jest właścicielem, której tej spółki cypryjskiej właścicielem jest spółka, która ma siedzibę w Tel Awiwie. Więc tak naprawdę, jak napisaliśmy na tym plakacie, europejskie pieniądze z Banku Europejskiego Banku Odbudowy, pieniądze na tą inwestycję, zyski z tego popłyną przez Cypr do Izraela, a, mi, a Polacy, czyli mieszkańcy, właściciele, sąsiedzi będą wystawieni do wiatru również my, ponieważ my z, tych pod, z, te, z tej inwestycji nie zobaczymy chyba żadnych podatków, albo tak jak to w dużych korporacjach bywa. Teraz oddam głos panu y, doktorowi, który jest, y, doktor Mac, który jest przewodniczącym Stowarzyszenia y, Baryczki, tak?
Dolina, Dolina Baryczki.
Doliny Bary, Dolina Baryczki, który też miał przygody sądowe, łącznie z próbą zakneblowania, cenzurowania tego, jak stowarzyszenie broni własnych praw, i on opowie o tej drugiej, e, drugim, drugiej grafice, o tych czerwonych plamkach na mapie i o co w tym wszystkim chodzi. Panie dyrektorze.
Witam wszystkich, witam Państwa. Marian Mac, ja jestem prezesem Stowarzyszenia Dolina Baryczki. Jednocześnie jestem lekarzem, lekarzem rodzinnym, mieszkam w Wesołej. Chcę powiedzieć, że tak, ta sprawa ma wymiar wielowątkowy. Skupię się na kilku. Jednym z ważniejszych to jest moralny, bo tu doszło do deptania praw ludzkich, deptania, deptania, zdeptania praw właścicieli działek. Prawny, bo mamy wrażenie, że to zostało niezgodnie, cała ta inwestycja z zasadami prawa budowlanego, ale i nie tylko. Ekonomiczny. Chodzi o to, że w zasadzie my, mieszkańcy, tylko na tym tracimy. Władze Gminy twierdzą, że coś mają mieć. Zwrócimy się z zapytaniem ile, bo mamy do tego prawo. W ogóle Polacy mają prawo do tego, jak to te sprawy dokładnie wyglądają pod względem ekonomicznym też. No i zdrowotny, no bo nikt nie powie nam, że postawienie wiatraka to jest coś ekologicznego. W tym sensie, że chcę powiedzieć, że tam przy tej całej inwestycji, która nawiasem mówiąc została prowadzona w terenie w okresie niezgodnym, na co zwracaliśmy już po czasie, bo nie wiedzieliśmy o tym, w okresie lęgowym ptaków, czyli piętnastego marca, piętnastego sierpień, piętnastego lipca, przepraszam, no takie sytuacje nie powinny mieć miejsca. Natomiast zdrowotny to jeszcze, ponieważ jestem lekarzem, to mogę zwrócić uwagę na wiele aspektów, które, które raz zagrożenie, które wynikają z tego, że mieszkańcy, mając najbliższą drogę do stolicy województwa Rzeszowa, z kilku miejscowości, kilkunastu w zasadzie, jeżdżą tą drogą, która jest najbliższa, ale jest to duże narażenie na jakieś wypadki komunikacyjne. Ten lód nie tylko w zimie, jak tu pan przede mną powiedział, może zostać wyrzucony z łopat wiatraków, ale też w te temperaturach do plus ośmiu, nawet do plus dziesięciu stopni, co jest naprawdę istotne. Nawiasem mówiąc, nawigacja, kierowcy teraz w Polsce bardzo często korzystają z nawigacji samochodowej, kieruje w zasadzie no, prawie wszystkich kierowców z Warszawy, z Białegostoku, z Lublina, czyli wschodniej Polski, ale i centralnej, jadących w Bieszczady, kieruje tą drogą. No to jest sytuacja naprawdę niezbyt ciekawa. Natomiast jeśli chodzi o aspekty zdrowotne, no to wiadomo, to jest tylko, to jest udowodnione statystycznie, chociaż oczywiście władze podpierają się pseudonaukowymi badaniami, bo są też takie, które <laughs> mówią, że wiatrak w ogóle nie działa szkodliwie na zdrowie człowieka. No to jest po prostu absurd. Chciałbym powiedzieć tak, że w tym momencie stowarzyszenie powstało tylko dlatego, że, że to, to sytuacja jest jakby wyjęta z Biblii, gdzie Dawid walczy z olbrzymem, z Goliatem i to każdy mieszkaniec, właściciel ziemi nie miałby żadnych szans, żeby postawić się naprzeciwko takiej firmie o takim kapitale. Natomiast stowarzyszenie ma już troszeczkę więcej możliwości. Tutaj, jak pan e, wspomniał, ja jakby za karę, żeby Uciszyć mnie. Zostałem pozwany do sądu jako ja, jako Marian Mac, jako osoba, jako prezes Stowarzyszenia do Sądu Okręgowego w Warszawie. Te sprawy toczą się. Na szczęście to jest jedyny sąd, który akurat tutaj wydał decyzję na razie częściową, która po prostu można powiedzieć, że pozwala nam wypowiadać to, co myślimy, a my mówimy tylko prawdę. Prawda niestety nie jest czasami dla drugiej strony bardzo korzystna, no ale ona taka jest. Chciałem powiedzieć, że mimo naszych protestów, mimo prób dojścia do ugody z inwestorem, można powiedzieć, nie ma tej ugody między kilkunastoma właścicielami działek. W tym momencie prawie trzydzieści działek nie ma ważnej podpisanej umowy. To są umowy z lat dwa tysiące ósmy dwa tysiące jedenasty i one widnieją tutaj narysowane. To jeszcze nawet brakuje chyba dwóch, dwóch, dzia-, dwóch numerów działek. To są po prostu umowy, które inwestor traktuje jako ważne, natomiast one ważne nie są według tego, co mówią prawnicy, bo nie zostały po prostu spełnione warunki. Te warunki z tamtych umów miały być zrealizowane, wypłacone środki finansowe do dziesięciu lat. Tego nie było. Kuriozalnym przykładem to jest w tym momencie chyba mogę chyba wskazać, że to jest tutaj działka w Wesołej właściciela jednego z członków naszego stowarzyszenia, który ma wiatrak na swojej działce. Nie dostał oczywiście żadnych pieniędzy od inwestora. Dwa razy wypowiedział, w zasadzie to była jego mama, bo tak widnieje w, jako właścicielka, no ale on jest jakby przedstawicielem prawnym. Dwa razy wypowiedzieli umowę dzierżawy i inwestor uważa, że to jest nieskuteczne wypowiedzenie. Niestety z urzędu gminy, zgodnie z prawem, dostał nakaz płatniczy, to jest chyba tysiąc sześćset złotych, który oczywiście musi zapłacić, natomiast nie otrzymał żadnych środków finansowych za zajęcie tej działki pod wiatrak. To jest po prostu,
Czyli płaci za wiatrak, który jest nie, który stoi.
który, który stoi, tak. No inwestor uważa, że wszystko jest w porządku. To, to jest, no to jest taki No, drugi taki przypadek, który jest w tym może, wskazując palcem miejscu, to dotyczy działki, która jest w Wesołej też. Mojego zmarłego teścia, zmarł w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Podpisał umowę w dwa tysiące ósmym roku. Nie, środki finansowe nie zostały wypłacone. W momencie, w dniu, w którym on zmarł, dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, firma przysłała środki finansowe w tej ilości, w wysokości, czyli dokładnie siedem tysięcy złotych, które były w-, wyznaczone zgodnie z umową w dwa tysiące ósmym roku.
Po szesnastu latach.
Trzy, po szesnastu latach, trzy godziny po śmierci właściciela, a żeby było, no oczywiście firma, żeby mogła dalej inwestycje prowadzić, bez oczywiście zgody następców prawnych, czyli mojej żony i teściowej, podkopała, no nie wiem, czy to jest zgodnie z prawem, kabel, przekop został pod działką i inwestycja oczywiście toczyła się dalej.
Przekop uczyniono.
Natomiast proszę zobaczyć, ile tych działek jest bez ważnych umów. To jest naprawdę dużo, a firma produkuje już prąd.
Dzień dobry, witam wszystkich. Moje nazwisko to Roman Szpiech. Chciałem przedstawić sytuację z umowami, które były zawierane w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące trzynastego. Tam zapis w tych umowach, jeśli chodzi o umowy dzierżawy, jest, że spółka, która będzie, ma rozpocząć budowę w ciągu pięciu lat i ma wypłacić tam czynsz dzierżawny, który nie został wypłacony do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dopiero gdy spółka zaczęła inwestycje w terenie, czyli budowę, faktycznie zaczęli, próbowali wypłacać pieniądze, żeby, żeby po prostu ludziom uświadomić, że oni mają prawo do tych umów, ale tak jak mówię, ani, ani nie zaczęli budowy w ciągu pięciu lat, tak jak jest zapisane w umowach, ani nie wypłacili tego czynszu dzierżawnego, czyli tak jak w przypadku moim, umowa zawarta w dziesiątym roku, do dwa tysiące dwudziestego drugiego nie było nic wypłacone. I tak jak tu było przedstawione, jest około ponad dwadzieścia działek, około trzydziestu. Podobna sytuacja. Czy to czynsz dzierżawny, czy służebność przesyłu. I jest w tej chwili chyba pięć spraw toczy się przed sądem rejonowym w Brzozowie o ustalenie, czy umowy są ważne, czy nieważne. Dziękuję bardzo.
Proszę jeszcze powiedzieć o tym rozpoczęciu procesu budowlanego. Kiedy on się powinien rozpocząć, kiedy został rozpoczęty, bo to jest istotny fakt w tej sprawie.
Rozpoczęcie, znaczy według umów było zapisane, że rozpoczęcie ma się budowy rozpocząć pięć lat od podpisania umowy. Tak się nie stało, bo umowy, tak jak wspomniałem, niektórzy mają podpisane w ósmym, dziewiątym, dziesiątym roku, a wprawdzie inwestycja budowlana rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, co jest to nagrane, budowanie kamienia węgielnego w miejscowości Wesoła i wtedy de facto rozpoczęła się inwestycja. Inwestor mówi, że rozpoczął inwestycje, inwestycje wcześniej, bo były załatwiane dokumenty, czyli wszystkie pozwolenia, no ale to nie była, nie było rozpoczęcie budowy. No, tłumaczy się tym, że jest ponad dziewięćset działek, chociaż ostatnio dostałem pismo już osiemset, to nie wiem, nie wiedzą, czy ile mają tych działek do podpisania. Także, że to była inwestycja rozległa i za to, za to my wszyscy mamy ponosić skutki. No, nie zgadzamy się z tym.
Dzień dobry, Jan Drewniak.
Mediów też nie męczyli już.
Chciałem wszystkich przywitać i powiedzieć na temat umów. Te umowy straciły ważność. Na każdej umowie było napisane, że na przedmiotowej działce nie później niż do tego i do tego terminu, czyli ja mam do dwa tysiące osiemnastego roku miały być wykonane prace polowe. I proszę Państwa, tak, tak.
Roboty ziemne dokładnie.
I szczególnie o tą działkę. Ta działka była ogrodzona, miała tablicę teren prywatny, inwestor wszedł z dźwigiem. Na tej działce ja osobiście zostałem pobity przez ochronę. Nie reagowali na to, że umowa jest nieważna. Firma, która właśnie wykonywała, najęła sobie tą ochronę i ta ochrona nie zważała na żadne zasady, na to, że umowa jest nieważna, tylko weszła, robiła co chciała. I tak właśnie działał ten inwestor. No czy tak można działać? Wyraźnie na umowie było napisane, do tego i do tego czasu mają wykonać prace polowe. Za to, że stanąłem w obronie tego, zostałem pozwany do sądu, tak samo jak pan doktor do Warszawy, do dwudziestego piątego cywilnego. Na szczęście sąd odrzucił to. E, poszło to do apelacyjnego, apelacyjne też odrzucił. Zostałem pozwany o różne sprawy, między innymi o antysemityzm. Nie wiem dlaczego. No mam te wszystkie dokumenty, gdyby Państwa interesowało dokumenty odnośnie tej całej sprawy, y, mogę dostarczyć, żeby było wiadomo, jak firma działa, o co mnie oskarżyła. Jest to bardzo, ale to bardzo poważna sprawa. Gdyby działali w sposób prawny, mogliby dojść do porozumienia. Chciałem z nimi dojść do porozumienia. Nie było żadnych szans. Oni swoje dyktują warunki. My jako właściciele nie mamy prawa dyktować warunków, chociaż są to nasze działki. No czy tak ma być? Ja mam prawo się zapoznać z umową, ja mam prawo warunki stawiać. Na jakich warunkach będzie ta umowa, a nie oni. A jest wręcz odwrotnie. Wiele osób jest nieświadomych i zostało skrzywdzonych. To wyjdzie dopiero po latach.
Szereg niespełnionych warunków umów, które skutkowały i skutkować będą toczącymi się procesami. Będziemy te procesy pilotować. Państwo próbują tutaj sami dociec sprawiedliwości przed sądem. W sprawach trudniejszych, bo pewnie będą też i powództwa cywilne o odszkodowania, będziemy starali się pomóc. Również będziemy starali się tutaj zaangażować adwokatów, którzy pomogą przebrnąć przez te procedury. Jeszcze kwestia E B O R-u i wiele innych czynników. Jeszcze jeden bardzo ważny wątek w tej sprawie. Orzekająca pani sędzia, e, która będzie wydawała w środę, w środę jest sprawa?
Tak, w środę.
W środę wyrok. Również e, wcześniej jako e, osoba e, podpisywała się pod dokumentami scaleniowymi w księgach wieczystych, więc obserwujemy uważnie, bo tutaj ja jestem z małej miejscowości, od lat nagłaśniam lokalne powiązania polityczno-towarzyskie i bacznie przyglądam się innym miejscowościom, gdzie dzieje się coś dziwnego i również w terenie brzozowskim w gminie Nozdrzec będziemy odwiedzać zarówno starostę, będziemy odwiedzać wójta gminy Nozdrzec, będziemy dopytywali o zniszczone drogi, będziemy starali się pomóc tym ludziom. Dziękuję bardzo.